P, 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 L, O, Y, to też już znam oczywiście Best Games to Play Twice, kropeczka, www, play... bestgamestoplay.com, tak. Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Karolek 95. Dzisiaj nie będę aż tak bardzo głośno, ponieważ jest straszne echo, bo jeszcze nie jestem w swoim pokoju, ale wypadałoby wam coś nagrać na kanał, no bo muszą być odcinki na kanale. A ten odcinek będzie naprawdę fajny, bo wszystkie poprzednie części Trollface Questa, czy mógłbyś zamknąć ryj, bo nie słyszę, pojawiały się na kanale. Ja nie wiem, czy ja mam zatkane uszy, czy po prostu pasieka z miodu mi się utworzyła w małżowinie usznej. Bardzo fajna gierka i wiele odcinków już się z tego na moim kanale pojawiło. Zostawcie mistrzowską łapeczkę, bo moi drodzy, dzisiaj jesteśmy na czymś wyjątkowym. Tak, już zauważyliście. To jest nowoczesny statyw biurkowy o bardzo skromnej nazwie, nazywa się Miotwix 6000. Miotwix widzowie, widzowie Miotwix, prawda, to jest na razie mój <laughs> statyw, bo niestety jeszcze mój nie przyjechał, także dzisiaj będzie gruby odcinek na miotle. Poziomów mamy 10, także teoretycznie, no nie jest najgorzej, mogłoby być lepiej oczywiście. 10 poziomów to powinno być jakieś około 8 do 10 minut odcinka, zresztą jeszcze zobaczymy, tu są oczywiście po bokach te wszystkie poprzednie, czyli Trollface Quest Sports, Trollface Quest 13. 13 to już u mnie chyba było na kanale. Dobra, to wracamy, moi drodzy, do pierwszego poziomu. Mam oczywiście tutaj takiego śmiesznego, lekko błękitnego hipka w tych butach, może to oczywiście od nocy, nie, ciężko powiedzieć, nie wiemy. I on tutaj zapiera się na bąka, zdecydowanie zapowiada się tutaj na bąka z jego okolic odbytu. Wejście do WC-tu, czy możemy wejść? Niestety nie chcę wejść, bo za bardzo mu tam śmierdzi prawdopodobnie, także poziom nieukończony. Opcji jest naprawdę bardzo dużo, czyli tutaj tak, dalej zbiera się na bąka, tutaj nie możemy nic zrobić oczywiście. Może coś na pewno będziemy mogli nacisnąć, także spokój. Tutaj tych opcji dużo nie będzie, może jakiś kamyczek na przykład, z kamyka wyskoczy jakaś żaba, cokolwiek innego, co pomoże nam przejść, albo nie. O, tutaj widzę, gościu ma papier, papieru nie mogę, ale jest odświeżacz powietrza. Portal znika, czyli mamy na razie szansę na przejście tego poziomu, ale czy z papierem, czy bez? No to i spróbuj wydal swoje potrzeby fizjologiczne, tak, poziom ukończony, moi drodzy, no. Sranie w Trollface Questach to jest coś totalnie normalnego, bo oni słyną z tego, że troszeczkę Miotwix 6000, nie odklejaj się, błagam. Jeśli mój Miotwix się odklei, to ja nie będę miał jak nagrywać odcinków, także pomódlmy się za Miotwixa. Teraz modlitwa w postaci mistrzowskiej łapki w górę. Trzyma się, gówniaku. Kolejny poziom, znajdujemy się kauczem, czyli praktycznie tutaj możemy wyskoczyć do jakiegoś innego portalu. Możemy sobie zjeść tort, prawdopodobnie. To przyszedł robak z Half-Life'a i zdmuchnął nam świeczkę, a to były nasze pierwsze urodziny, bo była jedna świeczka. Czy my już mamy jeden rok? Boże, może ta gra tak... A nie, faktycznie to jest portal, tutaj mamy rękę z portala, także tutaj Video Games, aha, czyli z pierwszej gry nie mam pojęcia, co to było z tym portalem, natomiast tutaj mamy do czynienia z portalem, sorry, portal, portal, wiecie o co chodzi. W pierwszej grze był taki portal, do którego się wchodzi, może nawet to był Minecraft, ale kto trzyma papier i odświeżacz w jednej ręce, co to za posągi dziwne. Natomiast tutaj oczywiście mamy do czynienia z portalem, no i co, na tort nie możemy nacisnąć, bo przychodzi gościu z portala, tak to te maleństwo ci tam zdmuchuje nam świeczkę pierdem, także spoko, kauczyn. Możemy udać się do wyjścia, do kaucjon, na pewno nie. Dobra, czy za pomocą laserowej ręki możemy coś zrobić? O, tutaj coś jest. <gasps> Strzelamy? A i on teraz jak będzie... Ale to jest nie fair, bo on powinien wpaść do portalu. Tak? Przecież tutaj strzeliłem portalem i on powinien się tam znaleźć, wyskoczyć z drugiej strony gówno. Nie, ale dobra, mimo wszystko mamy tutaj tę opcję, więc strzelimy portalem. Co jeszcze tutaj mogę zrobić? Na tort naciskać nie będę. Do wyjścia raczej też nie. O, come on.
I tu drugi, aha, i teraz on znajdzie się na wylocie. No to dawaj, przyjdź mi pierdnąć w tort, ziomek. A, już teraz nie mogę pierdnąć w tort. A on wskakuje tutaj, wylatuje do wyjścia, a my spokojnie możemy sobie skonsumować tort, prawdopodobnie. Niamcie, niamcie, tort zdmuchnięta świeczka elegancko i poziom ukończony, proszę bardzo, można poziom drugi zrobiony. Jezus Maria, to na razie przyznam pierwszy poziom na tyle jak był łatwy, tak drugi już, no niekoniecznie. Następny poziom, jedziemy na. Dobra, pełno pusz. Ja pierdzielę, czy to jest Five Nights at Gówno, czy jakiekolwiek inne coś. Tutaj możemy otwierać puszki i domyślać się, co jest w każdej z osobna. Chryste, panie, ile much, ja pierdzielę, ktoś tam naprawdę musiał na... Ale jeszcze nie zacząłem poziomu, halo, dlaczego przegrałem? Dobra, to może te dolne. Może trzy dolne. Ale ja znowu chciałem tylko spróbować, nie zacząłem poziomu, halo. To jest, wydaje mi się, marionetka, niekoniecznie z FNAFa. Czy ktoś przyjdzie i łaskawie zje tę karmę dla... Miotwix, no nie odklejaj się, ja pierdyle. Ej, łapa dla Miotwixa zostawiona, bo jak nie, to on będzie spadał, no co za chłop dziki. Dobra, stój tu. Ja pierdyle, no trzeci poziom, a ja się męczę. Nie. Muszę jakąś kombinację ciekawą zrobić, może to, to i to. Dalej śmierdzi. Może spróbowałbym to, to i to. No i dalej jebie, dalej jebie gówno. Jakby tak zrobić. Nie no, śmierdzi jeszcze gorzej. Może to trwa stanowczo za długo. Tu mogę kliknąć, ale co z tego, że klikam, jak tu na dole tak naprawdę nic nie ma. Znowu trzy otworzyłem, ja pierdyle, jak to capie, tu się nie da wysiedzieć. Musi być tu coś na dole. What? What? Wystarczyło pociągnąć, no przecież w poprzednich częściach Trollface Questa faktycznie tak było, że trzeba było ciągnąć za różne rzeczy, ewentualnie klikać w jakieś rogi, żeby coś się pojawiło. Ja pierdzielę. Trzeci poziom, a męczyłem się chyba z 2 minuty, to jest chore, no ale dobra, przynajmniej jedziemy dalej, dalej. O, jesteśmy, to jest Assassin's Creed, zdecydowanie skok wiary. Tutaj stosował się... Co to za śmierdząca dupa? Nie no poważnie, co to jest za tyłek? Czemu umieszczają czyjąś wypolerowaną dupę w stosie, w którym ma wskakiwać Assassin? To jest niewytłumaczalny błąd gry, w którym tak naprawdę, kiedy robiliśmy skok wiary w Assassin's Creedzie, wskakiwaliśmy na kolesia z wypolerowaną dupą. Wiecie, o co chodzi? Nie, oby nie. <laughs> Dobra, więc tak. No śmieszne, śmieszne, naprawdę twórcy... Jak już dwa razy pierdłem, to... O nie, tłuką mnie za to, że pierdzę! Czyli w tym królestwie nie... No, zabili mnie, no dobra, czyli z dwoma rycerzami sobie nie poradziłem. W tym królestwie podobno nie można pierdzieć na ławki, bo siedziałem na ławce, także w inne miejsca na pewno można. No. Jakby nie ten dech, to by człowiek zdechł, tak? Spokojnie. Oj, tutaj pierdną, oni jeszcze nic sobie z tego nie robią. Chyba że pierdnę dwa razy, oni będą gotowi, a teraz gościu z wypolerowaną dupą uratuje mi życie. Skok wiary. Nie wiem, czy chcę kliknąć drugi raz w to samo miejsce, bo nie do końca wiem, co się wydarzy. Spróbujmy. <laughs> Czyli, bo nie bardzo rozumiem. Chwila, no to co? Wskoczyłem, jestem szczęśliwy, czyli zajmuję się gościem z wypolerowaną dupą. Nie, Boże, tylko nie to! Miotwix! Come on! Miotwix 6000 dzisiaj nie wytrzymuje trudów nagrywek, nie dziwię mu się, w końcu to jest mop, prawda, do mycia podłogi i także... Ale nie, to radzimy sobie, okej, radzimy, wszystko jest dobrze. Dobra, jesteśmy w dumie. Ja pierdzielę, nie wierzę.
Nie wierzę! Ej, nie, bo się zaraz rozpłaczę. Słuchajcie, tyle razy grałem w Dooma jeszcze, jak miałem Windows 3.11 i osobno system MS-DOS i na MS-DOSie grałem. I znam kod na nieśmiertelność do teraz. Jak Boga kocham, obejrzyjcie. Prawdziwi fani chyba będą wiedzieć to. Natomiast ja znam kod na nieśmiertelność do Dooma. Do tego Dooma, w którym... I nawet pamiętam ten poziom z tą ogromną kulą, której za dziecka się bałem. Miałem chyba 3 czy 4 lata, kiedy dostałem pierwszy komputer i od czwartego roku życia grałem w Dooma z kuzynami. Ja pierdzielę. Słuchajcie, kod na nieśmiertelność w Doomie to jest IDDQD. I powinienem być nieśmiertelny. I jestem. I teraz pewnie co? Oddać w niego strzał? Mogę w niego pruć? Ale mnie zabił. No i kod na nieśmiertelność się sprawdził, ale czemu zginąłem? Nie do końca wiem. Może dlatego, że mam strzelbę. Powinienem mieć inną broń! Może dupę wypolerowaną! Był taki kod na maksymalną ilość naboi, to jest IDKFA, natomiast tutaj mam tylko IDDQD mogę użyć. IDDQD. I tu już nic nie mogę robić. No nie, ona się na mnie rzuca, czyli tak tego nie przejdę. No robię błąd. ID może, ID jako dowód jakiś, albo did I kill, nie ma tutaj kill, dobra, nie, kit, jeszcze by było QID, czyli kit, nie, to też się nie sprawdzi. Coś przeciągnąć może. Jakąś literkę. O! Miotacz kury! Tego nie znam. Tego nie... O! Jeszcze... Dlaczego się jeszcze poziom nie skończył? Szczęśliwa kula. Myślałem, że to po wszystkim. Czy mogę jeszcze coś nacisnąć? Odeszłaś w chuj. Ta tam! Cieszące się dziecko, które, prawda, nad sobą widzi jakiś sześcian. To nie jest kwadrat jak w Minecrafcie, tylko sześcian. Minecraft zbudowany jest z sześcianów, żebyście o tym wiedzieli. O, co to za dziecko magiczne. Nie mam pojęcia, z jakiego motywu to jest. Z Minecrafta! Proszę bardzo, jak trafiłem. Dobra, ściągnij okulary i... A, to rodzice i tutaj nasrane, prawda? Czyli zrobione gówno z klocków. <laughs> Przyszli rodzice, którzy byli creeperem i kimś jeszcze. A to, co on układał z klocków, to było po prostu zwykłe gówno. Dziadek. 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 Weź go na barana czy coś. O co chodzi? O co chodzi? Ukończyłem poziom, a nie wiem, o co chodzi. O co chodzi? O co chodzi? Jotwix, o co chodzi? O co chodzi? Dobra, dalej, bo te poziomy mnie wykończą. O, tutaj mam oczywiście, tamta gra również nie wiedziałem, co to tak naprawdę za Trollish him, czyli wykończ go. Tylko kto kogo ma wykończyć? Traden czy Trollpion? <laughs> A, że Skorpion, prawda? I Raiden, chyba Raiden się nazywa, czy Bay Raiden, Painen, Painen, nie, Entertain, nieważne. Dobra, kto kogo ma wykończyć? Skorpion? Ściąga maskę i napluł mu na pysk. To jest kombo, które powinno go zabić. Ale to nie jest to. Ja mam tak jakby tym Tradenem. Dobra, Trollish him to już słyszałem. Tym Tradenem mam wygrać, tak? Dobra. Uniku żadnego nie mogę zrobić, jego ślina po prostu mnie pali. No to jak to Skorpion, prawda, pluje kwasem z ryja, więc to normalne. Troluj go, ale którego z nich? Co mam mu skarpety, kurde, zaciągnąć na łokcie? Co mam z tym tak naprawdę zrobić? Coś na pewno trzeba zrobić. Dobra. Buty, jego buty czy coś.
Majty, ściągnięte majty! Trolality! Trzymaj się, trzymaj się, stary, no ten statyw naprawdę się nie trzyma. On mi tak naprawdę utrudnia wszystko, bo już bym dawno to przeszedł, gdyby nie on, gdyby nie to, że nie mam statywu i nie mam jeszcze pokoju. Jeszcze nie mam pokoju, ale będę miał spokojnie. A jak oczywiście będę miał, to wszystko wam pokażę. O, i tutaj mam jakąś kolejną grę, to jest prawdopodobnie ten, wiecie, jednoręki, jednonogi bandyta, jak to się mówi, jednoszyjny, jednonogi, jednoręki bandyta, tak, to takie do grania, prawda, w różnych salonach gier. Dobra, to zróbmy sobie może na 69 dolarów, bo dlaczego nie? Dobra, i to po co ja klikałem 69 razy, żeby to mi nie działało. 100 dolarów i to powinno być ok. I może będę mógł nacisnąć ten przycisk, który pozwoli mi no tutaj pojechać z tym jednorękim bandytą. To chyba normalne, prawda? Także 100 dolarów. Nie ma 100 dolarów? Klikałem 99 razy, to jest głupota, naprawdę. Ta gra czasami potrafi, no, doprowadzić do niezłego mindfucka, ale to normalne, bo to są trollface questy, także zobaczcie, jaki on ma pysk. No naciskam w niego, on nic sobie z tego nie robi. I tak mogę kliknąć tylko 100 razy. Także spoko, tego wyłączyć nie mogę. Coś poklikać, może nie wiem. No i znowu wyłączyłem przypadkiem, dobra, jeszcze na chwilę sobie z tym poradzę, spoko. O! Tam! Coś było! Coś było. Coś było! Cholera! Gdzie to było? Jestem geniuszem. Jestem geniuszem! Wpadłem na to w sumie przypadkiem, ale tak to trzeba było zrobić. Wpisać jedynkę i po prostu przesunąć ją o dwa razy w lewo. Jestem za głupi na to. Znaczy za mądry, bo w sumie mi się udało, ale za głupi, żeby zorientować się tak szybko. Ach, spróbujcie sami. Dobra, ostatni poziom. Troll X. Związek X. Wystrzelmy go może. Czemu tu jest koza? Czy to jest coś w stylu Goat Simulator? Czy ta koza jest za gruba, żeby ta rakieta poleciała? Być może tak się dzieje. Spróbujmy ściągnąć kozę. <laughs> To też nie wyszło. Dobra, jeszcze raz koza. <laughs> Wpada do morza, ale no, to nie jest rozwiązanie, także nic z tym nie zrobimy. Tutaj widzę jakieś pociągnięcie, jakąś wajchę, jakieś pedoły, pedoły, kurwa. A jak w tym samym czasie wystrzelimy rakietę tam, gdzie kozy, nie ma szans. Nie, to już trwa stanowczo za długo. To już trwa stanowczo za długo. Wieża Eiffla. Wieża Eiffla. Wieża Eiffla. No i się zepsuło. Nie ma szans. Koza. Aha, dobra, złapałem. Dobrze, że przytrzymałem. No tak, ściąganie przedmiotów w tej grze, tak jak mówiłem, na pełnym propsie. Nie, nacisnąłem, sorry. Ale dobra, już wiem, o co chodzi. Ja sobie powtórzę po prostu ten poziom. Kozę trzeba prawdopodobnie ściągnąć. Na ziemię! Ściągnąć na ziemię! Czy to jest koniec Trollface Quest Video Games? Leć, kozo! Aha, bo ona napierdziała. Super śmieszny humor, prawda? Wylądowaliśmy. Mam nadzieję, że także się nic nie stanie. To jeszcze nie koniec. Lądowanko. Jadwiga wylądowała, proszę bardzo. I to jest chyba koniec. Gra ukończona 842 kliknięcia. A to nie bez powodu, bo najwięcej kliknięć zabrał mi poziom oczywiście z jednorękim... Z jednorękim...
No wiecie, z tym, co się gra na maszynach. Moi drodzy, tyle. Bardzo wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Ten odcinek był naprawdę długi, ale mimo wszystko razem z tym, wiecie, z Miotwixem, Statywixem, 6000 oczywiście, udało się go przejść. Mam nadzieję, że zostawiliście łapeczkę dla mistrzowskiego statywu. To nie jest mistrzowski statyw, wstydzę się za niego oczywiście, ale nie mam jak nagrać materiału w takim razie, jeżeli nie nagrywałbym na miotle. A dobry MacGyver Karolek poradzi sobie w każdym momencie. Trzy razy mi spada <laughs> podczas nagrywania, ale to nic. Tyle, moi drodzy, mam nadzieję, że odcineczek się podobał. Wejdźcie na Facebooka, wejdźcie na Instagrama, jeżeli chcecie, kupcie mistrzowską koszuleczkę i to tyle. Żegnam z wami serdecznym mistrzowskim łokciem. 20 tysięcy łapeczek i jedziemy z kolejnymi odcinkami Trollface Questa, bo niedługo już na pewno będą wychodzić, bo zapowiadali się twórcy na swojej stronie, że mimo wszystko coś gdzieś tam jeszcze będą wrzucać. Na pewno zresztą, bo ta gra jest na tyle popularna, że na pewno więcej poziomów jest na tablecie. Czy na App Store, czy na Androidzie można pobrać sobie Trollface Questa, w którym jest naprawdę dużo poziomów, także to by było naprawdę bardzo fajne dla was, jeżeli chcecie tych poziomów więcej niż to, co tylko tu macie. Tyle, łokieć ode mnie, do zobaczenia w kolejnych odcineczkach na moim kanale. Tyle, łokieć ode mnie, puu! Siemka!
Jeżeli ten mistrzowski odcinek spodobał ci się,
On się spodobał. On się spodobał.
zostaw łapę w górę i komentarz, a ja następnym razem bardziej postaram się.